Zadanie pięćdziesiąte szóste z ciągów. Wcale nie proste zadanie. Suma n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego dana jest wzorem. Czyli mamy jakiś ciąg A N i mamy podany wzór na jego sumę. Różnica ciągu arytmetycznego B N jest równa trzy drugie i piąty wyraz jest równy osiem, to jest dla ciągu B N. I mamy wyznaczyć sumę siedemnastu początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego C N, wiedząc, że wzór na C N jest taki. No to tak, jak chcemy mieć wzór na sumę siedemnastu początkowych wyrazów ciągu C N, to potrzebny nam pierwszy wyraz ciągu C N, siedemnasty wyraz. No i wtedy podstawiamy tego wzoru i obliczamy, ale nie mamy wyrazu pierwszego i siedemnastego ciągu C N. Musimy wyciągnąć jego wzór, a wzór na ten ciąg, tutaj mamy przepis. Więc musimy mieć ósmy wyraz ciągu A N. I skąd go weźmiemy? Tu mamy wzór na sumę. A wiemy, że jak mamy wzór na sumę, to ósmy wyraz to będzie S osiem minus S siedem. Skąd się to wzięło i jak też wyciągnąć wzór ogólny ciągu, mając wzór na sumę, to jest w filmie wzór na sumę ciągu. Ten film Wam wysłałam w mailu, gdzie są linki do filmów z ciągów. Jest to film ostatni, gdzie nie jest do końca on nagrany tak do końca, znaczy jest nagrany do końca tak jak trzeba, tylko jest on nagrany dla pewnej osoby, której to tłumaczyłam, a że teraz bardziej staram się jak najwięcej Wam tych zadań rozwiązać, więc nie nagrywałam tego samego jeszcze raz. Jest tam wszystko wytłumaczone tak jak trzeba, więc gdybyście tutaj nie, nie wiedzieli, o co chodzi, właśnie jak wyciągnąć wzór na sumę, wzór na, na wzór ogólny ciągu, mając wzór na sumę, albo jak wyciągnąć jak, wartość jakiegoś wyrazu, mając wzór na sumę, to sobie obejrzyjcie ten film, na pewno będzie to wtedy jasne. Jest to coś dla osób, które chcą bardzo wysoko zdać maturę, bo to jest takie zadanie, które no już jest takie, no taka perełka, która może się trafić, ale niekoniecznie. Bardzo rzadko to jest na maturze, ale zdarzają się nawet takie zadania za jeden punkt <clears throat> z tym wzorem na sumę i tutaj często osoby, które no nie za bardzo mają pojęcie o takiej trochę trudniejszej matematyce, to często tutaj biorą to tak jak wzór na wzór ogólny, a to jest wzór na sumę. I teraz jak chcemy mieć właśnie ósmy wyraz tego ciągu A N, no to, podstaw-, no to podstawiamy pod ten wzór, że ósmy wyraz to będzie S osiem minus S siedem, no i liczymy to S osiem, czyli za n podstawiamy osiem, S siedem, za n podstawiamy siedem i wychodzi nam, że ten ósmy wyraz to będzie minus dwa i jedna druga. Chcemy mieć też wzór ogólny ciągu B N. No to tutaj nie jest to trudne, dlatego że możemy wyciągnąć pierwszy wyraz tego ciągu, no bo mamy wyraz piąty i różnicę, więc możemy to zrobić ze wzoru na przerwę.
I potem napisać sobie wzór ogólny, podstawiając wyraz pierwszy, który wyszedł dwa, no i wychodzi wzór na B N trzy drugie n plus jedna druga. No i teraz wiemy, że wzór na C N wyraża się takim wzorem, więc to będzie dwa razy wzór na B N, czyli trzy n plus jeden i minus A osiem, A osiem jest minus dwa i jedna druga, czyli jak odejmuję minus, to się dodaje, czyli będzie plus dwa i jedna druga i po uproszczeniu mamy wzór na C N. No i teraz chcąc mieć C jeden podstawiamy tylko za N jeden, to wychodzi sześć jedna druga, chcąc mieć C siedemnaście podstawiamy za N siedemnaście i wychodzi pięćdziesiąt cztery jedna druga. No i potem tylko obliczamy i wychodzi odpowiedź, że suma tych siedemnastu wyrazów w ciągu C N to będzie pięćset osiemnaście i jedna druga.